Witam serdecznie na kanale Boska Cząstka. Dzisiaj mamy gościa, jest nim Konrad z portalu Czarna Teoria.
Cześć, tu Konrad z portalu Czarna Teoria. Portal Czarna Teoria to portal anarchistyczny, konkretnie insurekcyjny, nihilistyczny, gdzie publikuję tłumaczenia komunikatów wydawanych przy okazji akcji bezpośrednich przeprowadzonych przez osoby anarchistyczne całego świata. Rozumiem, że rozmawiamy tutaj o tym, czy anarchizm i weganizm są tożsame, czy powinny być tożsame, czy osoby anarchistyczne powinny być weganami, wegankami, czy też niekoniecznie. A wzięło się to od tego, że na zakończenie głodówki prowadzonej przez Alfredo Cospito wyszła informacja, że zjadł jogurt. I chyba właśnie ty, tak, zwróciłaś na to uwagę i przyszli.
Ja nie, przepraszam, to sprostujmy.
Mhm.
Ja na to nie zwróciłam uwagi, ponieważ ja w ogóle w życiu wcześniej nie słyszałam o tej osobie, nie znam pana Cospito, nie znam jego światopoglądu, także ja nawet w ogóle nie wyszłam z takiego założenia, że ja się miała po nim spodziewać, że będzie weganinem.
Mhm.
W ogóle nie znam światopoglądu anarchistycznego. To wyszło od innej weganki, mojej przyjaciółki Lenki, która się anarchizmem interesuje.
Mhm.
I ona to tak połączyła.
Mhm.
Jak się okazało, chyba nie tylko ona, bo w sekcji komentarzy widziałam, że pojawiły się także inne osoby, które też tak uważają, że z anarchizmu wynika weganizm. Ja natomiast nie znam świata wartości anarchizmu, jestem zupełnie zielona.
Oczywiście, że wynika. Mhm.
Ja zareagowałam raczej w reakcji na już reakcję Radia Anarchia, który zaatakował z kolei weganizm. No, mówił takie rzeczy mniej więcej jak antyweganie, z którymi walczę od wielu lat. Mój kanał do niedawna nazywał się Weganizm to walka, właśnie po to, żeby zakończyć albo już na dzień dobry zamknąć usta osobom, które twierdzą, że weganizm to dieta, ponieważ tego typu dyskusji miałam już setki i już po prostu byłam zmęczona.
Mhm.
Jest to narracja stworzona przez antywegan, no po prostu naszych wrogów. I mnie to uderzyło, że oni akurat, osoba z Radia Anarchia i jeszcze ktoś inny tam też się wtrącił, że jest weganinem. Osoby, które się przedstawiają jako wegan, jako anarchiści, jednocześnie prezentują narrację antywegan. Ja raczej w to się wtrąciłam. Natomiast ani osoba pana Cospito nie jest mi znana, ani światopogląd anarchistyczny nie jest mi znany.
Mhm.
Co natomiast zostało mi przedstawione, to to, że anarchiści potencjalnie być może mogą być naszymi sprzymierzeńcami. Widziałam jakieś zdjęcia Z akcji zostało mi powiedziane, że anarchiści walczą z myśliwymi.
Tak.
I że słyszałam też, że spora część anarchistów podobno stosuje dietę roślinną. Ja to właśnie nazwę dietą roślinną, bo weganizm jest to filozofia, jest to światopogląd, i jest to postawa moralna, z której wynika walka.
Tak.
I <laughs> to jest bardzo ciekawe, bo podobny tok myślenia zauważyłam u ciebie właśnie na twoim portalu. Ty stwierdziłeś, że z poglądu anarchistycznego też wynika walka i że każdy anarchista z założenia jest bojownikiem. No to dokładnie ja to samo twierdzę na temat wegan, że skoro weganizm jest sprzeciwem, no to trudno się sprzeciwiać w sposób bierny, nic nie robiąc i tylko nie kupując, powiedzmy, mięsa.
Mhm. No dobrze, to może wróćmy do tego Cospito, do tego anarchizmu.
No.
W dużym skrócie, znaczy tak, najważniejszą rzeczą jest, którą trzeba sobie na samym początku uświadomić, to jest to, że anarchizm nie jest doktryną, która ma swoją Biblię, jedną książkę, podręcznik, z którego się wszystko czerpie.
Mhm.
Jest to raczej taka filozofia na tyle rozbudowana i wielowątkowa, że każda osoba może znaleźć jakby swój wymiar tej walki anarchistycznej, którą chce prowadzić. Jest anarchofeminizm, jest właśnie zielony anarchizm, jest anarchizm insurekcyjny, czyli ten, którym ja się zajmuję na stronie, jest anarchizm na przykład taki pracowniczy, zajmujący się walką o prawa pracowników, jest anarchizm, który zajmuje się walką o mieszkania, o mieszkalnictwo, na przykład squatting, jakieś protesty lokatorskie. Jest tego cała masa, całe spektrum. Najważniejsze, żeby sobie uświadomić w anarchizmie, jest to, że anarchia to przeciwieństwo hierarchii, czyli anarchiści chcą zbudować społeczeństwo oparte na takiej prawdziwej, oddolnej demokracji bez hierarchii. Czyli to społeczeństwo ma być horyzontalne, ma nie być szefów, ma nie być CEO, ma nie być prezesów, ma nie być przywódców, ale też ma nie być żadnej dominacji jednej istoty nad drugą. Jakby to jest, to wynika z tego. Być może osoby, które jako pierwsze zaczęły tworzyć anarchizm 200 lat temu, nie przewidziały tego, że będzie można weganizm włączyć do tych walk, ale sama słyszysz, że to z tego po prostu wynika. Alfredo Cospito jest anarchistą, który dokonał bardzo śmiałej akcji bezpośredniej, postrzelił w kolano szefa konglomeratu zbrojeniowo-nuklearnego włoskiego, jakby to było w odpowiedzi na katastrofę w Fukushimie. I za to właśnie Alfredo Cospito siedzi. Sam Cospito jest insurekcjonistą, czyli tym anarchistą, który stawia na walkę, na akcje bezpośrednie, na powstania na przykład, znaczy dokładnie on, ale też insurekcjonizm dotyczy takich powstań ludowych w stylu na przykład Komuny Paryskiej, czy jakichś takich dużych rebelii miejskich, jak na przykład jakieś antyszczyty. Cospito jest insurekcjonistą nihilistycznym, czyli uważa, że tę anarchię można uzyskiwać tylko podczas akcji bezpośrednich, tylko komunikować się z innymi grupami anarchistycznymi poprzez czyn. I tutaj warto wspomnieć o postaci Julesa Bonnota. Jules Bonnot był, no, nieformalnym liderem, choć to dla anarchisty jest ciężko tak powiedzieć, bandy Bonnota. Banda Bonnota to była grupa anarchistów działających na terenie Francji i Belgii pod koniec XIX wieku i na początku XX, mniej więcej w tym okresie, i oni zajmowali się wywłaszczaniem banków, napadali na bogatych po to, żeby zdobywać cele na środki <laughs> na rewolucję. I dlaczego wspomniałem o Bonnocie? Bonnot był weganinem, był też straight edge'em, unikał mięsa, unikał produktów odzwierzęcych, unikał wszelkich używek. Więc jakby nawet te 200 lat temu gdzieś można było sobie z tego ten weganizm wyciągnąć. To nie jest tak, że są to jakieś nowoczesne, modne bzdury. W wielu komunikatach, które tłumaczyłem, można sobie sprawdzić to używając na przykład tagu na stronie Czarna Teoria ekosabotaż. W wielu komunikatach te osoby anarchistyczne powoływały się na weganizm. Weganizm motywował ich działania. Były ataki na rzeźnie w Chile, były na przykład palenie infrastruktury przemysłu,
Mhm.
kodów. Jeszcze raz, anarchizm nie ma jednego podręcznika, gdzie można wyczytać, aha, dobra, to jestem weganinem, nie jestem. Ale powołując się na najbardziej taką zasadną cząstkę anarchizmu, że jedno nie dominuje drugiego, bez problemu można wyciągnąć to, że anarchista, osoba anarchistyczna powinna być osobą też, która po prostu jest weganką, weganinem.
No przynajmniej powiedzmy, że stosuję dietę roślinną, bo w weganizmie jednak wartością naczelną jest sprawiedliwość. Ja się właśnie zastanawiałam, co jest waszą wartością naczelną, bo być może wyciągnęłam błędne wnioski, że chodzi o wolność, ale czyli wam chodzi przede wszystkim o odwrócenie hierarchii, tak? Dominacji jednego nad drugim.
Tak. Znaczy, akurat dla mnie to jest najważniejszy aspekt anarchizmu. Dla innej osoby może być tym aspektem na przykład właśnie wolność, rozumiana wolność od państwa, od kapitalizmu, od jakiegoś konsumpcjonizmu. Dla innej osoby może to być, może być ważne na przykład jakiś inny wymiar, ten pracowniczy, robienie jakichś <laughs> rad pracowniczych i przejmowanie fabryk, jak to miało miejsce w Hiszpanii, czy na przykład w Grecji obecnie jest jedna fabryka całkowicie zarządzana oddolnie przez jakby anarchistów. No, ale wydaje mi się, że jakby tak wydestylować z anarchizmu najważniejszą zasadę, to jest to właśnie to o tej dominacji jednych nad drugimi.
Tylko czy nie jest tak, że pewne idee mogą być wewnętrznie sprzeczne, bo każdy chce być wolny od czegoś. Ja na przykład chciałabym być wolna od obecności niesprawiedliwości dziejącej się tuż obok mnie. Czyli tak naprawdę co, <laughs> musiałabym być wolna od 99% ludzi, którzy ciemiężą zwierzęta, wykorzystują je, zjadają. Na pewno wolna od systemu zbrodni, który się dzieje obok nas, ale to jest mega, mega przedsięwzięcie. Być może jakiś anarchista, czy nawet nie anarchista, inni ludzie, oni uważają za wolność to, że robią co chcą i że oni chcą jeść mięso, tak? I mamy tutaj dwie wolności i teraz każdy ma inną wolność i no, czy właśnie jeżeli każdy stawia na swoją wolność, nie dojdzie do konfliktu totalnego między wszystkimi ze wszystkimi.
A, słuchajcie. Nie. Anarchizm nie polega na tym, że robię, co mi się żywnie podoba i mam gdzieś konsekwencje, bo jeżeli robię żywnie to, co mi się podoba, a przy tym sam stosuję jakieś formy przemocy wobec innych, sam buduję jakiś rodzaj hierarchii, no to zaprzeczam sam sobie, tak? Drugą ważną sprawą w anarchizmie jest to, że anarchista bierze sprawy we własne ręce, nie czeka, aż ktoś zrobi, stara się co do posiadanych możliwości, umiejętności i chęci zmieniać otoczenie wokół siebie. Więc też, tak jak ty mówiłaś o tym odcięciu się od wolności od systemowej przemocy zwierząt, to anarchista raczej nie zamknie się gdzieś, żeby tego nie widzieć, a będzie starał się coś z tym zrobić, o ile ten aspekt jest dla niego ważny.
Wracając do tego tematu dotyczącego różnego jakby postrzegania wolności. Jest coś takiego z wolnością słowa. Bardzo często prawica, faszyści się na to powołują. To się nazywa paradoks Karla Poppera, że przecież jestem faszystą, mogę mówić co chcę, wy lewacy sami mówicie, że ma być wolność słowa, w związku z czym wy mi ją odbieracie, a ja głoszę tylko przecież nienawiść, rasizm i na przykład pochwałę systemowego cierpienia zwierząt. No to nie. W tym momencie taka osoba nie korzysta ze swojego prawa do wolności, bo szkodzi tym, co ta osoba mówi, tworzy tą hierarchię, tworzy tą przemoc i systematyzuje ją jeszcze mocniej. Więc to nie jest takie, no, dosyć łatwo to rozdzielić, tak?
Czyli Lenka, bo to ona w zasadzie zaczęła, wszczęła tą całą dyskusję, wyciągnęła słuszne wnioski, że jednak z anarchizmu wynika sprzeciw wobec dominacji człowieka nad zwierzęciem i...
Tak. Oczywiście, że tak.
Aha, okej.
Bez dwóch zdań. Ktokolwiek twierdzi inaczej, <laughs> no niestety raczej chyba jest w błędzie, tak? Nie możemy zbudować społeczeństwa opartego na oddolności, na braku hierarchii, na braku dominacji kapitału, państwa, korporacji, gdzie będziemy masowo zabijać zwierzęta na przemysłową skalę. No nie. Nie możemy zbudować równego społeczeństwa, gdzie będziemy wykluczać jakąś grupę zwierząt innych niż ludzkie. Co do tego jeszcze incydentu z jogurtowego, ci anarchiści od razu jakby też popełnili <laughs> taki duży, mocny grzech. Alfredo Cospito nie jest Bogiem, nie jest bożyszczem, nie trzeba go bronić, to jest zwykły człowiek. Nie trzeba przybiegać i robić z niego świętego anarchizmu i każdy, kto zakwestionuje jego świętość, będzie natychmiast przez tych anarchistów wyzywany, obrażany. W ogóle też bardzo mi się nie podobały te żarty typu hehe, głupie wegany przyszły i się o jogurcik się zdenerwowali. No to jest jakby, okej, jesteśmy anarchistami, a teraz powielamy jakieś prawicowe kalki, tak, że głupi weganie mają ciągle pretensje do tego, że ktoś zje jogurt.
No tak, mnie to właśnie uderzyło, że oni przejęli całą narrację. Oni całą narrację w pełnym pakiecie.
Tak, tak.
Właśnie antywegan, jak jeszcze usłyszałam, że on popiera prawicę, Konfederację, Korwina Mikke, gdzie Konfederacja to przecież walczyła pięściami, nogami o utrzymanie ferm futrzarskich, o utrzymanie rytualnego uboju, który jest w ogóle, to już nie jest tylko zwykła zbrodnia, ale to jest zbrodnia ze szczególnym okrucieństwem, gdzie ja osobiście po prostu uważam, że każda taka osoba, która ma z tym związek, z automatu zasługuje na karę śmierci, a on mówi, że jemu jest po drodze z tymi ludźmi, to po prostu dlatego ja byłam, ja nie wiem, czym jest anarchia w takim razie.
No tak. No wiesz, no, z anarchistami jest no tyle problem, że no tak jak właśnie widzisz, no, wzięli Alfredo Cospito za Boga, jakaś, nie wiem, ikonoklastyka im się włączyła, a jak ktoś naruszył ten boski obraz Cospito, gdzie Cospito jest jednym z wielu takich bojowników anarchistycznych, którzy robią tego typu rzeczy, co on robił i o których jest tak głośno.
Mhm. Mhm.
Ja wątpię, żeby oni w ogóle czytali jakiekolwiek rzeczy, które Alfredo Cospito napisał. Myślę, że po prostu wiedzą, że jest taki gościu, siedzi w więzieniu, strzelił z pistoletu do innego gościa i prowadził głodówkę. I to jakby się kończy temat.
Mhm.
Także ten naruszenie tego obrazu świętości Cospito od razu uruchomiło u nich tą taką prawicową kalkę śmiania się z wegan, z głupich wegan, którzy się czepiają o jogurt, a przecież taki wspaniały człowiek tak wiele dla anarchizmu zrobił.
Mhm.
No to w ten sposób idąc dalej, można też uznać, że no to może zaczniemy skupmy się może najpierw na obaleniu kapitalizmu, te sprawy wegańskie, ekologiczne, jakieś tam sprawy kobiet czy osób nieheteronormatywnych przełóżmy na później, bo to jest takie głupkowate, mało ważne, takie a fiu bździu, zajmijmy się najpierw poważną anarchistyczną robotą. No to jest myślenie autorytarne, to jest myślenie skrajnie prawicowe.
Mhm.
Anarchizm jest intersekcjonalny, czyli jakby w tą podstawową zasadę braku dominacji jednego nad drugą, nad jednej nad drugim, dodaje się różne aspekty walk feministyczny, queerowy, ekologiczny, w tym również właśnie osób, ludzi innych, czy osób innych niż ludzkie, czyli zwierząt, tak ładnie po anarchistycznemu się też mówi.
Mhm.
No po prostu wyszła z nich
Mhm.
taki brzydki, prawacki smrodek z nich wyszedł, a poza tym Alfredo Cospito nie jest Bogiem, jest zwykłym człowiekiem. I to dobrze, że to się stało. Każda dyskusja na ten temat jest ważna, bo z punktu widzenia anarchizmu, nawet tego takiego czysto antykapitalistycznego, weganizm ma sens, bo weganizm to też zaprzestanie produkcji przemysłowej mięsa na globalną skalę, co jest dla ekosystemu światowego i dla sprawy antykapitalistycznej, czyli posiadania zgromadzonego kapitału w rękach niewielu, sprawą jak najbardziej korzystną.
Bardzo dużo wyjaśniłeś, aż mnie zatkało, szczerze powiedziawszy. Myślałam, że będziesz zupełnie innym tokiem zmierzał i że będziemy się tutaj spierać o wartości. Zresztą w ogóle inaczej sobie wyobrażałam wartości. Myślałam właśnie, że tu chodzi o wolność i myślałam, że się skupimy na dyskusji wokół tego, czym jest wolność i czy faktycznie wolność jest najwyższą wartością. Ale ty w ogóle nie poszedłeś w tym kierunku i także ja tu nawet nie widzę nawet w tym momencie punktu spornego z tobą na ten moment.
Nie.
Aż.
No to ja myślę, że jeżeli chcesz włączyć właśnie opinię anarchisty, no to wydaje mi się, że powiedziałem już wszystko. Powtórzę jeszcze raz. Alfredo Cospito nie jest Bogiem. Alfredo Cospito jest człowiekiem. To, że zjadł jogurt, nie jest ani rzeczą, którą można w środowisku anarchistycznym w dyskursie pominąć i trzeba o tym mówić. Myślę, że sam Alfredo by się z tym zgodził tak naprawdę i z chęcią by podjął dialog, dyskusję na ten temat, o ile wrócą mu siły i będzie mógł się do tego odnieść. Nie potrzebuje obrońców. My też nie potrzebujemy jako anarchiści obrońców, których wychodzą jakieś przemocowe zachowania i jakieś prawicowe kalki. Anarchizm broni się sam. Nie każdy anarchista jest weganinem, ale każdy anarchista powinien być weganinem.
I na tym zakończę ten odcinek. Od tego momentu rozmawialiśmy jeszcze jakieś 15 minut i część dalszą mogę określić jako wstęp do rozmowy o kapitalizmie. Interesowało mnie, co anarchiści mają przeciw kapitalizmowi. Myślę, że Konrad cząstkowo odpowiedział na to pytanie. Wkrótce opublikuję tę część rozmowy. Liczę, że i w Tobie wzbudzi to moc pytań, przemyśleń, refleksji i też włączysz się aktywnie do dyskusji. Wracam z ciągiem dalszym już wkrótce, a dziś dziękuję za uwagę. Cześć.